Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Escape Tsunami for Brainrots. A w dzisiejszym odcinku, jak widzowie widzicie, udało mi się uzbierać ponad 2000 radioaktywnych coinów i zakręcimy sobie dzisiaj 100 razy tak naprawdę, żeby zdobyć najrzadszą rzecz, a mianowicie radioaktywnego Bulbito Bandito, czyli Divina. A czy nam się uda, tego dowiecie się już za chwilę, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I ogólnie widzowie, tak naprawdę będziemy mieli 2600 coinów, bo na drugim koncie jeszcze mam 500, o ile się nie mylę, więc mamy na to dużą szansę. I dlaczego, Droverku, teraz to nagrywasz? Powiem tak, cel był, żeby uzbierać 10 tysięcy takich coinów, ale niestety, jak widzicie, mamy radioaktywny event. Idealnie wybiła godzina 18:05 i pokażę wam, co się zmieniło. Już wam pokazuję, widzowie. Jak widzicie, mamy coiny, tylko wcześniej było ich mega, mega dużo. Dosłownie 400-300 coinów na godzinę mogliście sobie uzbierać, raz na godzinę. A teraz mamy coś takiego tutaj i patrzcie teraz to. Musimy 5 razy trafić i z tego dostajemy około, nie wiem, 10 tokenów, coś w tym stylu. Plus teraz za przejście obby nie zawsze dostaje się radioaktywny Lucky Block, tylko też możecie dostać 5 coinów, więc niestety poszedł ogromny nerf i po prostu zanim uzbierałbym 10 tysięcy, prawdopodobnie minąłby miesiąc, 2 miesiące, coś w tym stylu. Więc tyle niestety, widzowie, nie chce mi się czekać, więc bez gadania zaczynamy otwieranie. Na początku tak na wróżbę otwórzmy sobie radioaktywne Lucky Bloki, bo mamy, jak widzicie, 5 przygotowanych. Może poleci Strawberry Elephant, byłbym w szoku, jeżeli tak by było, ale zobaczmy, może będę miał szczęście. Uwaga, uwaga. No okej, mamy Gatatito, okej, 1,4 miliona secret. Niezbyt potrzebuję secretów, ale otwórzmy sobie jeszcze dwa. Dobra, te dwa będą bardziej fartowe, mam nadzieję. Uwaga, proszę, Strawberry Elephant, proszę, Strawberry Elephant. Okej, mamy statuetkę i mamy Gatatito znowu. No niestety, kolejne sekrety. Ale mamy jeszcze dwa, więc sobie otwórzmy bez czekania, więc zobaczmy. Uwaga, dwa razy Strawberry Elephant, to byłoby piękne. Czy tak będzie? Raczej wątpię, ale okej, coś mocnego. Mamy Job, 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 Saur. Dobra, to nam się przyda, bo to jest radioaktywny Celestial. Jego sobie na 100% zostawimy. Nawet wiecie co, od razu sobie go gdzieś tutaj położę, żeby o nim nie zapomnieć. Idziemy do góry i tutaj go kładziemy. I przy okazji możemy też go od razu ulepszyć za całą gotówkę, którą tutaj mam. Niestety nie mam dużo, bo na tym koncie ogólnie nie mam dużo, ale to jest konto, którym tak często nie gram. Na głównym koncie mam zdecydowanie więcej i później wam pokażę, co mam na głównym koncie, bo dosyć ciekawe gifty tam dostałem. I może nawet na jedną rzecz z tamtej bazy zrobimy sobie dzisiaj konkurs. Miałem nie robić tej grze konkursów, ale raz na jakiś czas myślę, że możemy zrobić. Dobra, nie przedłużając, widzowie, bo czuję, że może wyjść długi odcinek. Podejdźmy sobie i zacznijmy. Zaznaczmy fast spina. Jedno takie zakręcenie kosztuje 20 coinów, więc dzisiaj na pewno troszkę sobie zdobędziemy rzeczy. Okej, na start mamy Nuclearo Dinosauro, nawet na to nie patrzymy. Powiem tak, co tu jest fajnego? Ogólnie Cosmic jest zbytnio nie jest potrzebny, więc sobie to pomijamy. Randomowy secret też jest średni, szczerze mówiąc. Najlepsze rzeczy to jest na pewno Celestial, Lucky Block, 2x Luck, no i oczywiście Bulbito Bandito. Więc to będziemy na pewno chcieli zdobyć, a pozostałe rzeczy no to oczywiście sprzedajemy. Więc zobaczmy, co nam uda się tutaj zdobyć. Ogólnie powiem wam tak, niby szybko się otwiera, niby nie szybko. Moim zdaniem mogłoby jeszcze szybciej się otwierać, ale okej, mamy 2x server lucka.
Co do tego laka, powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, czy on działa, bo powiem wam, że nieraz miałem 4x laka chyba odpalonego, o ile się nie mylę, bo da się 4x, tak, chyba się da 4x i powiem wam, że nic ciekawego się nie respiło. To naprawdę musi być kwestia farta, żebyście coś dobrego tutaj zdobyli. Póki co mam radioaktywne sekrety same, jak widzicie. Okej, kolejny kosmik. Zresztą na pasku wam pokazuję, co leci, więc to jest taki lekki spoiler, że jak coś traficie, to na pasku wam się pokazuje, co tutaj leci. Na razie nie za dobrze się zaczyna, powiem wam szczerze. Na razie dosyć kiepsko to idzie, bo same kosmiki trafiamy, a na nie jest aż 50%. No patrzcie, za każdym razem mamy kosmika, bo Bulbito Bandito będzie ciężko raczej zdobyć. Ale ja się nie poddaję, wierzę do końca, mam nadzieję, że serio go zdobędziemy. Uwaga, kolejny kosmik. Cały czas te kosmiki lecą, później sobie zobaczymy, jakie te kosmiki poleciały, ale okej, mamy Celestiala i jest to Alezio. Okej, no Alezio, powiem tak, jest słaby, ale jest radioaktywnej wersji, więc jego sobie na pewno też musimy zostawić. I możemy go sobie nawet wymienić za jakiegoś tutaj brainrota w naszej bazie, chociaż wiecie co, i tak mam tak mało brainrotów, może tego 6-7 sobie wymienię po prostu. I przy okazji, widzowie, na moment tego odcinka dzisiaj chcę przypomnieć, że będzie admin abuse, tak, dokładnie o godzinie 21:30 ma być coś fajnego, więc nie zapomnijcie, żebyście na pewno byli na tym admin abuse. Ja na 100% postaram się być i na pewno nagrać dla was jakiś odcinek. Ale zobaczymy, co to będzie, bo ostatnio mieliśmy secret admin abuse i powiem wam tak, niby wszystko fajnie, tylko że ten secret admin abuse nie działał, dosłownie, właściciel gry respił jakieś różne rzeczy, a my ich nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że teraz takiej sytuacji nie będzie. A póki co, no same sekrety nam lecą, dosłownie, widzicie to? Same sekrety, nic więcej. Albo te kosmiki i tylko tyle. Ja sekretów i kosmików nie potrzebuję niestety. Jedyne co, no to tak jak wam mówiłem, celestiale tutaj potrzebujemy, dosłownie same sekrety. Nie powiem, ten nowy secret nawet dosyć dużo pewnie będzie dawał, jeżeli jest radioaktywny, ale dalej za mało, żeby się z tego ucieszyć. Okej, mamy laka znowu. Przy okazji zobaczmy sobie, ile one dają. No niektóre milion, to nie powiem, że nie, to nie są złe rzeczy, ale takie 100 tysięcy, 200 tysięcy, no zbytnio mi się nie przydadzą. Więc tak jak mówię, wszystko tutaj jest do usunięcia po prostu. Ile w ogóle nam zostało coinów? 1500. Ej, szybko to, widzowie, idzie, już 1000 coinów tak naprawdę wydaliśmy. A póki co, no tego Bulbito Bandito niestety nie widzę, żeby mi poleciał. Jedyne co poleciało, no to jeden albo dwa Celestiale, więc nie za dobrze. Faktycznie mieliśmy laka, ale lak nie jest mi potrzebny. Jeszcze te lucky bloki są naprawdę bardzo fajne, ale na nie jest bardzo mały procent szans, bo dokładnie 0,1%. Więc faktycznie tu wszystko zostało potężnie znerfione, jak widzicie, widzowie. Wszystko zostało po prostu potężnie znerfione. Dobra, otwieramy, otwieramy. No kosmiki same, 53%. Powiem wam tak, procenty powinny być zwiększone. Dlaczego? O, kolejny Celestial przy okazji. Już wam mówię, widzowie, dlaczego moim zdaniem w tej grze powinny być zwiększone procenty. Radioaktywne Lucky Bloki są mocne, nie powiem, że nie, ale nie są jakoś ultra mega OP. Na nie powinien być przynajmniej 1%, a na tego Bulbito Bandito powinno być moim zdaniem 0,1%. To by było tak naprawdę najlepiej, bo obecnie, no to patrzcie, jaką mamy szansę, 0,0001, czajcie to? Ja nawet nie wiem, jaka to jest szansa, 1 na 100 tysięcy, 1 na milion, coś w tym stylu. Więc no, jeżeli nam wyleci, naprawdę będę w totalnym szoku, że mam takiego farta po prostu.
Oj, kolejny Celestial, tym razem Esok nam poleciał, okej, z Esoka na pewno jesteśmy zadowoleni. Ej, dobra, z tego się na pewno cieszę, na pewno dzisiaj dużo Celestiali sobie zdobędziemy. Będziemy je wymieniali za sekrety ogólnie, bo sekrety niestety już niezbyt mi są potrzebne tutaj. Ej, dobra, no nie poddajemy się, ja wierzę do końca, że coś poleci jeszcze ciekawego. Trzymajcie kciuki, ja sobie teraz tak naprawdę parę razy tutaj spróbuję coś zdobyć, jeżeli coś poleci, to wam po prostu pokażę. Bo myślę, że cały odcinek was tutaj nie będę zanudzał. Okej, Celestial kolejny, dobra, naprawdę lecą tak naprawdę fajne rzeczy tutaj. Kolejny Celestial. Powiem tak, jak ktoś chce zdobyć tutaj Celestiale, na pewno warto, na pewno warto, zwłaszcza jak macie dużo coinów. Wymienimy za tą fragolę i potem to wszystko skasujemy, tak, to wszystko będzie do skasowania, ale dobra, póki co jeszcze 1000 coinów, więc ja spróbuję teraz zdobyć coś ciekawego, jeżeli poleci, to wam po prostu pokażę. A u was minie tak naprawdę sekunda. I powiem wam tak, widzowie, wyleciał jeden Celestial, zaraz wam go tak naprawdę pokażę, ale jakbyście pytali, Drowerku, ile by kosztował cię taki opening za Robuxy? O, kolejny Celestial, dobra, Bizonte, no to już wam mogę odpowiedzieć. Zagramy tutaj 150 razy około, może nawet 160 razy, więc powiedzmy sobie nawet do 200 razy. No to tak naprawdę zaoszczędzamy około 8000 Robuxów, coś w tym stylu, na pewno powyżej 5000 Robuxów sobie zaoszczędzimy. Więc cieszy mnie, że normalnie Robuxów nie wydałem, tylko zdobyłem to wszystko free to play, bo dalej da się zdobyć to free to play, więc to mnie naprawdę bardzo cieszy. A co ogólnie udało mi się zdobyć? Na tym koncie powiem tak, dużo Celestiali, mianowicie chyba 5 Celestiali, o ile się nie mylę, takie oto Celestiale poleciały, więc na pewno nie możemy narzekać, plus chyba jeszcze jeden ten Esok był. Ale poza tym reszta rzeczy to wszystko jest do usunięcia, bo niestety nic ciekawego nie poleciało, nawet jednego Lucky Blocka z tego koła nie udało nam się zdobyć, więc no ogólnie te koło póki co uważam jako bardzo słabe. Nic ciekawego poza server luckiem, no i oczywiście tym Celestialem nie możemy obecnie zdobyć. Żeby trafić Lucky Blocka jest szansa 1 na 1000 i ten Lucky Block też nie jest jakoś ultra szałowy. Ale dobra, mam jeszcze 500 coinów na drugim koncie, więc dajcie mi sekundę. I witam cieplutko na panie Kasztanku. Ogólnie pytaliście często, co ja mam na panie Kasztanku za brainroty. Tu mam na pewno 500 coinów, ale już wam pokazuję, co dostałem od widzów. Ja jestem turbo zaskoczony, no bo dostałem takie oto esoki 636 QD, rozumiecie to? Przy okazji jeszcze mamy takie jedno piętro pełne esoku, więc bardzo dziękuję wszystkim osobom, które dały. A póki co idziemy wydać resztę coinów, zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. Uwaga, mam czysty ekwipunek, tak, czysty ekwipunek mamy, więc zobaczmy, może to konto będzie bardziej szczęśliwe tak naprawdę. Miejmy taką nadzieję, bo to konto zawsze ma więcej szczęścia tak naprawdę. Zobaczymy, czy tym razem też tak będzie. Uwaga, czy Lucky Block? No nie, ale mamy Celestiala, okej. Powiem tak, Celestial na pewno nam się przyda, bo będziemy musieli sobie z niego zrobić jeden QD peta. Więc szybko sobie odłóżmy, czekajcie, gdzie my tu możemy odłożyć? Dobra, odłóżmy sobie go tutaj na razie, bo czemu by nie? I próbujemy jeszcze więcej takich Celestiali zdobyć. Mam nadzieję, że chociaż jeszcze z dwa takie polecą. Ej, dobra, naprawdę to konto jest szczęśliwe. Patrzcie tu, dwa razy pod rząd Celestial poleciał. O tym właśnie mówię wam, widzowie, o tym właśnie wam mówię, że to konto jest tak naprawdę jeszcze bardziej szczęśliwe niż tamto. Dwa razy pod rząd Celestial. No dobra, no to może Bulbito Bandito poleci. Ej, chciałbym zdobyć tego Bulbito Bandito. Zobaczmy, czy uda nam się. Trzymajcie kciuki, uwaga, no niestety kosmika mamy tylko, niestety kosmik sam. Wiecie co, ja po prostu wam tutaj nie będę znowu przedłużał, bo 400 coinów to trochę zajmie.
Jak coś wyleci ciekawego, to znowu wam po prostu pokażę. No i powiem wam tak, zostało 80 coinów i przy okazji 67 teraz i raczej już nic nie poleci ciekawego. Dostaliśmy na start dwa celestiale i uwaga, co my teraz dostajemy? Czy wy to widzicie? Graf daje nam 636 Electric Esoka. Dobra, powiem wam tak, na razie odrzucę z racji tego, że muszę wszystko, co tutaj mam, sprzedać, ale jeżeli teraz da, to po prostu weźmiemy i będziecie mieli takiego oto Brainrota na konkurs. Rozumiecie to? Elektryka 636 QD. Dobra, Graf, bardzo dziękuję. Na pewno widzowie będą z takiego konkursu zadowoleni. Bardzo ci tutaj jeszcze raz chcę podziękować. Ale uwaga, ostatnia szansa na zdobycie czegoś dobrego i niestety tutaj nic ciekawego nie dostajemy. Dobra, żeby teraz tylko tego nie sprzedać, bo byłoby śmiesznie. Podsumowując dzisiejszy nasz opening, zdobyliśmy łącznie, nie wiem, mniej więcej 10 Celestiali. Czy to jest dobry wynik? Moim zdaniem okej, ale mógł być zdecydowanie lepszy na pewno. Więc ogólnie jak oceniam tą minigierkę, moim zdaniem słaba, raczej nawet nie będę tutaj grał, szczerze mówiąc. Jeszcze na pewno w tym albo w następnym tygodniu będę chciał, widzowie, otworzyć te lucky bloki, może z tego coś poleci, ale to dopiero jeszcze pomyślimy później. A póki co już myślę, że mogę kończyć. Na zakończenie zróbmy sobie ten konkurs, o którym wam mówiłem, czyli rozdajmy tego Electric Esoxecolach generującego 640 QD. Jeżeli chcecie go wygrać, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A póki co już mogę zmykać, więc bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności, której godziny to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!